E, odpaliłem nagrywanie i teraz tak. E,
Siemano.
nie no, nie siemano, bo nie będzie ten. To by była po prostu faza pikowania, bo nie wiem, czy nie wrzucę czegoś. Fazy pikowania.
Aha, zapikowane.
Czyli tak. Plan jest taki, że gramy pięciu supportów. Znaczy czterech supportów, piąty kurwa jest w szoku. Yuumi bierzesz? Yuumi?
No kurde. To z karmą?
Support.
Ale to, to będziesz na mnie supportem. To będziesz supportować mnie, żebym ja mógł supportować kogoś innego, tak?
Tak.
Dobra, no jak chcesz, nie?
A słuchaj, nie żeby coś, ale Huawei jest w zakładce supporci.
Kurwa.
Kamilka tak samo. Brand tak samo.
Nie takie kurwa supporty, nie takie kurwa.
Xerath.
Dobra, Enchanter, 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 albo
Boże święty. Aha.
To jest dopiero Enchanter.
ewentualnie Tank Support.
O, masz Enchantera.
<laughs> No po chuju. No to kurwa, niezły support.
O to ci chodziło? O to ci chodziło.
O lulu. No i mamy. Ona? O kurwa.
Chciałem nami, ale na banie. A to liczy się jako Enchanter?
Mocna artyleria.
Tak, tak. No. Też nie wiem, no.
To Jana.
O, Janina. Mocne.
No Serafin nie bije aż tak dużo.
A jak budujesz A P, to coś tam bije.
Z drugiej strony, jak włożysz full A P, no to...
Kurczę, jeśli teraz karmę zabiorą, to się zdziwię.
To kurwa Morgana jest zawsze.
No jest.
No, ogólnie <laughs> kurwa gramy z serii w lesie, ja pierdolę. Teraz ogarnąłem. Co się dzieje?
No, no to akurat A D C kurwa supportujesz, który nie wiem ile kurwa kampów zrobi w lesie, ale niezbyt wiele.
O. Oni mają Hueya supporta.
Ale wspieramy, pomagamy mu w pulu, czy nie? Nie no, je, jebać.
Poradzi sobie chłopak, co ty do mnie
Poradzi sobie.
Mieliśmy go supportować, wiesz?
mówisz.
Poradzi. No tak, ale to...
Rzuciłem mu tarczę, wszyscy i odejdziemy, nie?
Damy mu pięć shieldów, jakich nie zabije. O X D. Ja pierdolę. Ale to będzie patola.
Tak.
Ja tu mam budować supporta, czy co to chcę?
Znaczy...
Nie no, chyba bez przesady. Czy, fak czy faktycznie robimy?
Nie no... Nie no, nam idzie na solo line, nie składaj tego. Poza tym no, złożenie pięciu moonstone'ów i tak na przykład nie, nie ma sensu, nie? Więc to jest takie to stricte support itemy, że tylko idę na... Ja może złożę ten...
Hello?
Yy, yy, mandat. No ale nie wiem, czy to też jest sens.
Ja składam A D to Lulu.
Jaką kurwa A D to Lulu?
Będzie napierdalać tą, tą wróżką.
Nie, nie, nie. Nie A D.
Który domaga się królowej.
F G T K to jest dobry matchup na tę kurwa wariatkę.
Ale A D kurwa?
Witaj w Summoner's Rift.
Hmm? Chyba hmm.
Ma radę?
W sumie.
Średnio chyba.
Ile to ma scalingu? pięć procent chyba?
Ej, dobra, <laughs> no ta Zeri, kurwa, zobacz.
Właśnie kurwa jakieś do dupy.
<laughs> Ta Zeri <laughs> chyba...
Ja pierdolę.
Ta Zeri chyba nie bawi się z nami. Aha, bo to jest Zeri z poprzedniej gry. To na topie. Na którą...
Pierdolę.
O kurwa, Marcin grał na tą Zeri.
O mój Boże!
To O kurwa.
To teraz wygląda tak, jakbyśmy ją zastępowali w lasie i teraz ją trollowali.
Chłop dostał stompa w la... Kurwa. Teraz troluje nas, a my go, kurwa.
Słyszę szepty drzew.
O kurwa.
To sobie wybrałeś osobę do do supportowania.
Słyszę tajemnice tej ziemi.
Ej, Mari. O kurwa, Briar na micie.
Maniery są uprzejmością, nie życzliwością.
Ja ci serio troluję, ja pierdolę. O kurwa.
To tylko se nabija i idzie do dżungli, nie?
Gniew natury! Powiew wiatru na mych skrzydłach koi moją duszę.
Myślałem, że on pójdzie do tego lasu, nie? Ale on nie, on naprawdę dostał w łeb i stwierdził, że będzie <laughs> nam trollować, bo dostał w łeb?
Może nie ogarnął, że był w dżungli.
Wróżki pamiętają o wszystkich swoich długach.
Ja będę pierdolił te C S-y. O, żeby sobie nie podobijał.
Wzrastamy! O, cudowny świecie, który skrywasz takie istoty. O, cała ta polityka.
Bo ja tych kurwa trapów szczerze nie widziałem.
No cóż, no. No i co?
Chyba źle policzył chłop.
Nie wiem, myślał, że gra Jhinem.
Zdrada szykuje się na mym dworze.
Źle policzył tego headshota. No. Wiem, to nawet by wyszło. Kurwa, że się akurat przesunął ten creepek. Tak.
Wiosenna powódź!
Kurwa to Zeri.
Nie mam.
Co mnie dopaliło? Ignite? Przecież nie widziałem, żebym go miał na sobie.
Nice. Też w ogóle nie widziałam animacji, tylko dźwięk był.
Życiowa siła tej ziemi płynie w moich żyłach.
Bruny może.
Ja pierdolę. No to kurwa se pograj. O. Jak się gra tą Lulu? Ja, pa jakie player robi to Zeri.
Dobrze, First Blooda ma.
A jakie dy, jakie on player robi.
No wszystko to ta Lulu robi, człowieku. Ta Lulu tak chodzi. To jest takie O P.
Dobra, ale ten Maj to coś kurwa. Ej, serio myślicie, że on nie zauważył?
No nie wydaje mi się.
No nie wiem. Powiedziałem, że jest taka opcja, a nie, że tak jest.
Nie wydaje mi się, że nie zauważył, no. Zauważył jak skurwysyn.
Korona.
To co się turbo madnął.
Królowa. Piękne kwiaty często skrywają swoje
Okej, już widzę, już widzę, dlaczego ta Zeri dostała tak w pizdę na tym topie, jak ona tak gra.
No gównem jest totalnie.
<laughs> No.
Moje jest światła.
Zebo kurwa jeden piętnaście chyba, nie?
<laughs> Ale jeden.
O. Chyba
Kur...
O kurwa, ta Diana też mocna.
na korkiem fartem.
Nie organizowałam maskarady, a widzę tu wiele masek. Jakaż to prawda mi umyka.
Oczko. Pierdolę, jak ta Caitlyn potrafi przyjebać.
Kurwa, wiedziałem, że to się stanie, tej Briony, to było to. <laughs> I kurwa, głupi ludek.
Ostatnimi czasy rzadko opuszczam pałac.
Uff.
Na skromnej ziemi wyrosnąć mogą najwyższe z drzew.
Kurwa.
Ajajaj.
Uhuhu. Boisko.
Zeri to się popisuje, widzę umiejętnościami.
Królestwo rośnie, korona trwa.
No nie, tej Zeri nie da się uratować, jakbym chciał. Niestety.
A chcesz?
Nie chcę, żebym odpowiadał na to pytanie.
Pragnę tego.
Chcę, żeby kurwa zdechł na jakieś dęte choróbsko. Tego pragnę.
Mm.
Żeby się skurwysyn przekręcił w grobie i żeby mu ktoś na ten grób napluł. Pluję ci na grób, ty pierdolony chuju. Za to, że ten gość w ogóle ma tego, tego czempiona dalej możliwego do wyboru, to też Riotowi chuj do pizdy. Powinni jedną grę przerwy na czempionie. Jak zagrasz gówno, jedna gra przerwy na czempionie. Wypierdalasz. Nie grasz.
Za każdą rozkwitającą jesienny chłód.
Przerwa na solo queue i na gierkę. Jak to jest możliwe, że ta Briar takiego gapa dostaje? A, dobra, widzę.
Gówno jest.
Widzę.
Barierek.
Oh, Hwei, przylas.
No to niech se przychodzi, kurwa.
Marcin się świetnie bawi, no.
Sama ziemia nagina się do mojej woli.
Ultnęła Briar gdzieś.
Dobra, gdzie?
Korona
No.
Topa.
obciążyła tron, na której spoczywa.
Spoko.
O, fleszyk.
I ten chuj też mógł pójść chyba w topa.
No come on, atakuj tą zerką. Come on, buddy, come on.
Dobra, dusimy ich, co?
Ja mam nadzieję, że ten gość się nie mainuje do kary, nie?
Jak zawsze.
Bo szkoda mi tej kolejki.
Jaką on kurwa musi mieć dywizję, czekaj.
Oj, nie wiem, źle odfleszowałem, ale dobra, dobra. Mamy, mamy flash.
Tam ci to wchodzi na plecach.
Nie mają Dianę.
Mają.
No też nie jest kurwa najmocniejsze.
No ale ma dwie dżungle, to lepsze.
Trochę tak.
Dwa.
Ja.
O mój Boże, dziękuję.
Się tu zdeponuj i cofnij może.
To, to kurwa było.
Czy nie?
Ewka.
Ten gangplank.
Oj, oj.
Briar.
Wróżki pamiętają o wszystkich swoich.
Nie dasz jej śledzika?
Pali, pali, pali. Oj, kurwa, oj. Oj, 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 ale ten flash od Zeri, no i T Q. Oj, jak zdusili.
Boże, jaka Lulu jest zajebista.
O, cudowny świecie, który skrywasz takie
Klikasz poli, drzesz pizdę, że pali, haha! I się lamus dusi, o to chodzi.
Co, lękasz się?
Słucham?
Nie ty. Nasza koleżanka z bota. Pierdoliła E, e do tyłu.
Jezu, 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 Jezu. This barrier is turbo mad, turbo mad.
Czemu ten chuj te oczka rzuca, kurwa, on jest ty.
Nie wiem.
Pojebany.
Może lubi. Mieć wizję. Zawsze.
Jakaż znowu się na mój
Wyflashował.
No okej.
Ten gościu dzisiaj odkrył Zeri i zajebał ją jakieś kurwa z dwadzieścia gier.
Spodobało mu się, że autosek pod kół? Kur.
No chyba tak, ale żadna gra mu za bardzo nie poszła, widzę.
Oznacza dobry.
To teraz spróbuję.
Upsi.
Może konto kupił. Ten Days Challenge robi na Only Zeri.
Starałam się.
Nie mogę się odejść szybciej. Dobra.
Nie mam flesza, wiesz? Gdybym miała, bym to zrobiła. Naprawdę.
Nie pozwolę, by ten afront przeszedł bez echa.
Poczułem to, co on. Nie, dobra, to może to będzie ta pierwsza gierka, w której mu pójdzie. Ma czterech supportów, no co może pójść nie tak?
On.
Właśnie.
On dalej tego botrka składa, ja pierdolę. Ale patrz jak kajtuje, pa jaki dobry, pa jaki dobry, pa jaki kiting.
A, a napierdalamy może tower zamiast tego?
Pa jak kajtuje te creepy, zobacz, tu od pleców zaszedł tego kurwa melaska. Ty.
Korona, dwór, królowa.
Dobry.
Najlepiej.
A, bo gościu ogólnie abuzował ten.
Barrel w krzaku, barrel w krzaku.
Abuzował Aramę. On sam Aramę grał, on dopiero zaczyna grać z tymi.
Może na Arabie mu
No kurwa, źle, że zaczął.
Farmami.
dropazeri.
No źle, że zaczął.
No.
Chyba.
Piękne kwiaty.
Co ta Zeri, kurwa.
Mógł nie zaczynać, powiem tak. Może na ramach miał dobry, ma dobry jakiś streak czy coś. Jak nie miał, to mógł mieć.
No na ramach na pewno mu Zeri nie dawało, to było lepiej.
Inny w C V.
Mój jest dwór światła.
Nie miałaś nic, żeby mnie budować czy wyleczyć.
Doleciałam. Osłoniła mi od razu oberwałeś.
Dobra, Hwei dostał za małe nerfy.
Witam,
To jedno, jedno wiem na pewno. Naprawdę, jeden kurwa procent damage'a? Was kurwa w tym rejonie się popierdoliło? A Sola nerficie przez czterdzieści patchy, kurwa? A Hwei dostaje jeden procent damage'a i to wszystko? Co kurwa?
A, bo im się nie podobał Wildclear tego czempiona.
Nie organizowałam maskarady, a widzę tu wiele masek.
Chcieli osłabić w ten sposób.
Mnie nie podobają obrażenia kurwa tego czempiona.
Nie wiem, czy wyszło, bo nie grałem tym, ale raczej nie wyszło.
Dlatego nerfią Q Q, tak? Oni Q W nerfili.
A Koko nerfili, bo Iri miał za silny, podobno. Ja czytam, ja czytam takie rzeczy, mnie to interesuje. Ja mainuję tego czempiona, nie oczywiście.
Tak. Q E za to znerfili, bo się teraz tego, torcza gra. I w sumie wychodzi na to samo, jak przed nerfem.
Jakaż to prawda mi umyka.
Jeśli chodzi o czyszczenie fali.
Korea.
Hihi, eleganczek, ahaha, debilu ty. Co ty Lulu będziesz gokował? Hihi, hihi. Kurwa, śmieciu jebany.
To dobra, to Zeri?
Najlepsza.
Chuj. Kurwa. <laughs> Tak dobrze, że nie, nie zauważyła, że sojusznik pinguje.
Dostała sierkę Hweia? Czy co? Co, co?
Nie wiem, chciałam zejść, żeby i tak się
Co, co ci?
Hihi, shutdownik, ahaha.
został. I coś nie trafiło.
No, jeszcze czołgoista? No kurwa, oczywiście, że tak.
Wróżki nie powstrzyma śmierć.
<laughs> To było dobre.
Dzięki.
Ja jedna kurwa autosek od Caitlyn.
Urosnąć mogą najwyższe z drzew.
G P tutaj stoi.
To dawaj, dusimy go.
Dida?
No, szybki jesteś.
Kurwa, no zabijecie coś, no go.
Jesteśmy supportami.
Mm.
No właśnie, macie Zeri.
To ale ona nawet nie, nie dobiegła, no.
To gówno.
Kurwa, ta Zeri zadała najmniej damage'a w tym fajcie, nie?
Dobra, Zeri.
No.
Ale ten bot, patrzcie, patrzcie, brakuje tego botrka. Autos, autos, aj.
Dobra, chuja zrobiła.
Kurwa.
Królestwo rośnie, korona trwa. Zaufanie to luksus, na który mnie nie stać.
No, Kubu chuja nie powinno być takich kurwa obrażeń.
Sama ziemia nagina się do mojej woli.
Dobra.
Korona obciąża skroń, na której spoczywa. Dar wróżki jest wart swojej wagi w złocie.
Ale trigger to Briar.
Gdzie twój duch walki?
I'm Filtu. Ciekawe, co to może znaczyć.
Gość jest kurwa smutny.
<laughs>
Łomp, łomp.
Łomp, łomp.
Zamykam, zamykam Dianę! Zamykam, kurwa, lecimy! Co się dzieje?
Zapinamy pasy.
Drużyno!
Drzew. Słyszę tajemnicę tej ziemi.
Jak one mają sto osiemdziesiąt C S, może mieć kurwa jeden i pół itema?
Udało się.
Nie wiem, może nie recallował dawno. Może właśnie pomogliśmy mu wrócić do bazy.
No może daliśmy mu kierunek, w którym powinien podążać.
Kurwa.
Kur.
O kurwa.
As incoming, as incoming. Szkoda, że Zeri akurat teraz Reda robi, ale no nic nie.
Ten potok
Poradzimy sobie z naszego jedynego damage'a w teamie.
Wszelka rzecz powraca do wody.
Jak, jak to jedyny nasz damage, kurwa.
Kurwa mnie skoczy to R od razu daję potrzebę.
Serii, kurwa.
Nip, nip.
A czemu ty w ogóle chciałeś grać Enchanterów, a grasz Karmę pod A P?
O.
What? What?
A co ci mówi kurwa o buildzie?
What?
Masz piknąć postać.
Nie, Enchantery miały być. Sorry, bro.
A, a jak się inaczej gra karmę?
No ale to jest klasa.
Naucz mnie.
Ja wiem, stary, pod wspieranie Zeri.
Wiecie, to jest klasa. A nie build.
No to ja nie mogłem zagrać A D Lulu.
No nie Adelulu, no.
Bo to jest troll.
To jest kurwa troll.
No to to w ogóle.
Sojusznik pokonany. Zniszczono twoją wieżę. Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik dominuje. Zniszczono twoją wieżę. Odnajduję swoją wiosnę. Zniszczono twój inhibitor.
Wiecie, czego brakuje nam w tej grze?
Tego.
Damage'a.
Tego, żeby A D carry był właśnie tym kurwa naszym carry, a Ivern do lasu.
Dżunglera?
To jest błąd, że my daliśmy leśnika jako nasze carry. To jest błąd nowicjusza.
No w sumie.
Zniszczono twoją wieżę.
Co myślimy?
No.
Myślę, że my to w ogóle lesika w tej grze nie mieliśmy.
No tak, tak. Ale jak mamy grać, wiesz, robienie loda pod jednego typa, no to, to musi być A D.
Może midlaner.
Mm,
No smoków w tej grze mieć nie będziemy, no. Jakbyśmy się kurwa nie zesrali.
Ona kupiła jungle item teraz, ty.
Wow, polecane leci.
No mówiłem, zrobi kosę i zapierdala smajta robi, no.
Ty bez kitu. Dobry?
A jak kajtuje?
Ja pierdolę, jaki to ma damage ta jebana Zeri.
No, <laughs> weź wyjebałem.
Zeri aż taka silna w tym patchu?
Chyba pod nerfy podchodzi.
Nie nasz dżungler.
Ojojoj, to Diana. No to ma bombę. Kurwa, ta gierka wysz... nie wyszła tak, jak myślałem, że wyjdzie. Ojajaj.
Co?
<laughs> Myślałem, że wyjdzie nieco lepiej. <laughs> Ta gierka nie zale...
Że ten jeden gracz będzie lepszy niż gówno?
Jeden gracz, kurwa, zauważy, że ma smajta.
No zaraz zauważył po dwudziestej minucie, ale zauważył.
Ze śmierci nowe życie.
Wiesz co, ja nie wiem, czy on, że on nie, czy to nie było tak, że on y, kupił, bo mu polecała gra. Bo on
Ale to nie
No też mi się tak wydaje.
chyba...
polecałoby mu tego. Kosy chyba, nie? Chyba, że poleca kosę na Zeri, ja nie wiem.
Dlaczego?
Nie gram Zeri.
Może polecać.
Wydaje mi się, że w lesie ogólnie nie poleca konsy.
Microphone muted. Microphone activated.
No może któryś, kurwa, ktoś mu powiedział, żeby kosę grać.
Ale w Hongli?
Może kupcie te, tej Briary jakiś, nie wiem, podręcznik od polskiego, angielskiego, czegokolwiek. Jakiegokolwiek języka, bo ja nie umiem, kurwa, w jej język.
No to mogę mu kupić do rumuńskiego, ale dalej się nie dogadasz, nawet jak się go nauczy, kurwa.
Może być, tylko niech chociaż poprawnie gada po tym rumuńskim.
Tylko w jakim języku musi być ten podręcznik, żeby on się go nauczył?
No właśnie nie wiem, no. Nie rozumiem gościa.
Mhm.
Rysunkowy musi być.
<laughs> Tak, krowa.
<laughs>
Będzie tak krowa i będzie kurwa po prostu takie sreberko, żeby odbijało kurwa jego szpetną mordę.
Mumu.
O chuj.
Dobra, dobra, tarczę, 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 tarczę!
Nie mam, nie mam, nie mam!
Tak, udało się! Mamy to.
Tu Briar będzie.
Udało się kurwa wykrzesać tarczę z czterech supportów.
No to w górę!
Boże, zrobiłeś to.
Nadchodzi puszystość! Ajajaj!
Zbyt puszysto.
Brakło, brakło, brakło.
Braku przyszłości mówisz?
No to chyba. Kurwa, no to chyba.
Braku czwartego gracza.
Oj.
Dlaczego akurat na tego gościa trafiliśmy? What the fuck? Akurat na niego.
O kurwa.
Ta jedna persona. W całej jebanej grze.
O kurwa.